Dzień dobry, witajcie na moim pierwszym filmiku z gry GeoGuessr. Więc na start zagramy sobie mapę World. Przypomina mi to trochę Słowację. Nie wiem, czy takie słupki są w Austrii, ale na słupkach się za bardzo nie znam. Jestem dosyć nowy w tej grze, więc nie jestem w nią jeszcze jakiś świetny. Ale do najsłabszych też nie należę. Takie mam zdanie. Jak niektórzy widzą, to jest to mój pierwszy filmik na moim kanale. I będę tutaj filmy wrzucał co jakiś czas, wiadomo. Miałem wcześniej jeszcze kanał, ale nie nagrywałem z GeoGuessera. I nagrywałem na tym kanale z prawdziwego życia trochę, z Minecrafta, różne rzeczy. Na razie nic tu nie znajduję. To nie jest Japonia na pewno. To są takie europejskie słupki. O, to są Włochy, ponieważ jak są dwie niebieskie poświaty, to albo jest to Francja, albo Włochy. A można to odróżnić po tym, że we Włoszech tablice rejestracyjne są po prostu cieńsze z przodu, a we Francji są o wiele szersze. 4000 punktów, dobrze. Wydaje mi się, że to jest Australia, patrząc na te tabliczki z nazwami ulic. Znaki.
Wait Hair Salon. Keiko Japanese Hairstylist. No to nie jest Japonia na pewno. To zdążyłem zauważyć. Za to wiem, że to jest Australia. Nie, to nie jest Australia. Nie zobaczyłem ruchu. A z tabliczkami coś mi się w głowie trochę przekręciło. Ale albo są to Stany Zjednoczone, albo Kanada. W takim razie. Muszę znaleźć znaki. Jak jest speed limit, to są Stany Zjednoczone, a jak jest maksimum, to jest to Kanada. Znaki z ograniczeniem prędkości. Tu na pewno stop piszę, tak. Myślę, żeby dać w Kanadę, w prowincję Alberta. Rozważam to. Jakiś, nie wiem, jakieś serbskie coś, jeżeli się nie mylę. Dobrze, nie będę tu więcej łaził. Spróbuję dać może w Ontario. A nie, mogłem dać jednak tu Albertę. To była Kolumbia Brytyjska. Dobrze, to nie jest. Albo jest, nie wiem. Unia Europejska. Auto to nie miało poświaty niebieskiej, jak to jest w Unii Europejskiej. Natomiast w Portugalii na przykład po prawej stronie występuje jeszcze taka żółta poświata. Maliwra, Sostro, Kostaniewa, Pochodna. Domy jakie tu są. Taka trochę Chorwacja to... No nie, to nie jest Chorwacja raczej. Bym bardziej tu rozważał Czechy.
Dobrze. Możemy spróbować zrobić guess w Czechach. Zgesować. Przepraszam. A jednak to była Słowenia. Też to gdzieś w głowie rozważałem, ale jednak mniej niż te propozycje, które mówiłem. No parking on shoulder. Mountain Heritage Festival Village. Mountain Heritage. A tu co pisze? Nic. Aj. Albo to jest Kanada. Właśnie gdzieś ta Alberta, bo tam są góry. Albo Stany Zjednoczone. Chociaż to nie jest Vermont. Trochę mi to przypomina blachy z Illinois stanu. Ale takie żółte właśnie. O, jest flaga stanu. City of Whitesburg Fire Department. Jakaś remiza. Ale... A to jest flaga chyba miasta. Bo tam pisze... No, flaga miasta, miasteczka. City Hall. Atla... Dobrze. Mogą to być Stany. Montana. Na przykład. Flaga Czarnogóry? Nie. A może? Nie wiem. Letcher County Veterans Memorial Museum. Muzeum Weteranów. Jakieś. Co tu pisze? United States. Aha. To jakieś potem jakieś fajne muzeum jest. Dobrze. Spróbuję znaleźć w Montanie takie miasto jak Whitehall. Nie. Nie jest Montana raczej. Moskwa. To ciekawe. Little Town. Bardzo długo mi to teraz chodzi, ale nie zamierzam po prostu strzelić w Stany Zjednoczone. Chciałbym znaleźć nazwę stanu.
Veterans Memorial Museum. O, Whitesburg Methodist Church. Kościół. Ale nic mi to nie mówi. Póki co. Jest. Jak widzicie, przypatruję się tu w każdą informację, ponieważ chciałbym wiedzieć trochę więcej niż samo miasteczko. Stan mi wystarczy w zupełności. To jest Whitesburg. Kentucky. Dobrze. No tak, tam są góry, ale jeszcze takie mniejsze. Góry są gdzieś tu. Górki, pagórki, Winchester. A to było chyba Letcher County, jeżeli się nie mylę. Chciałbym to znaleźć. Whitesburg. Winchester. Dobrze, żeby filmik nie był nudny, to po prostu strzelę w Kentucky. To jest taka rozgrzewka, ta mapa World. A zaraz zagram duelsy. Dobrze, na jakiej stronie jest słońce? Jesteśmy na północnej półkuli. Słońce poszło sobie, więc nie stwierdzę tego dokładnie.
Parcona. Już mamy miasteczko. Distrial, Orada, Parcona. Dobrze, chyba nic tu nie znajdę. Jak widzicie coś, to możecie napisać w komentarzu, co mam w swojej grze poprawić. Wskazówki i tak dalej. Ponieważ nie jestem w to profesjonalistą. Jak już mówiłem. Kaja Pióra. No to jest na pewno Ameryka Południowa, no to widać. Ja bym dał gdzieś chociaż takie tuktuki w Ameryce Południowej. Trochę ruch jest. No ten prawostronny. P. Jesteśmy w Peru. Można się było to domyśleć. Teraz Parcona. Cusco. Puno. Jak jest to większe miasto, to bym się bardzo ucieszył. Parcona. Dobrze. Już na pewno nie będzie. Będę szukał po prostu bliżej. Dobrze, chyba mam tutaj. I Parcona. No, mogłem się bliżej przyjrzeć. To bym znalazł to. Dobrze mi poszło teraz. Więc zagrajmy duelsy. Jestem w randze Gold 2. Na 14 miejscu i nie potrzebuję awansować w tym tygodniu, bo teraz już są lepsi gracze, ale byłem bliżej.
Wiadomo, lepiej mi się gra też, jak nie gadam, ale najmocniej mi to nie przeszkadza. Przeszkadza, ale bez przesady. District. Dobrze. To są Stany Zjednoczone, tak myślę. Chyba, że jeszcze Kanada. Jak mówiłem, z tym znakiem. Ponieważ... Nic, ponieważ, nieważne. Augusta Gray. To jest amerykańskie. Augusta, kojarzę to. Augusta. Augusta. No właśnie. Augusta jest na północ. Jesteśmy najprawdopodobniej w stanie Georgia, ale podejdę bliżej. Pokazuje nam drogę 202. 202. W okolicy trzeba szukać. No, słońce mi się strasznie odbija. 196, 11. Troszkę. O! Dobrze. 202. No i tyle. Bo nie autostrada, tylko droga. A patrzyłem na autostrady. A tu są drogi. 200. Dobrze. Po tej rundzie skończę nagrywanie. I zaraz wszystko powiem. Tylko trzeba znaleźć drogę 200. Dobrze, nieważne. Dajemy gdzieś stan Georgia. Oj, nie ma internetu.
Jest tu jeszcze jakaś Augusta? A, no. No cóż. On wiedział. Ja nie wiedziałem. Zieliński. Samosprawny kraj. Turcikany Teplice. Czyli to jest region. Samosprawny kraj. Kraj liberecki. Dobrze. Żylina, czekaj. Żylina. Kojarzę tą nazwę. Cieszyn. Żlin, no. Nie Żlin, tylko Żlin. Kraj Ołomuniecki. Tutaj jest Morawsko-Śląski. Dobrze. O, dobrze. Oj, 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 oj. No. On wiedział. No, w tej randze jest już ciężko mi. Bo wcześniej to wszystkich tam robiłem, a teraz się zaczęło robić faktycznie ciężko. Słońce. Południowa półkula. Punta de Agua. No, Ameryka Południowa. Tylko teraz nie powiem tego. To nie jest Brazylia. Wykluczamy tu Brazylię. Blachy. Żółte? Nie. No to wykluczamy Kolumbię. Teraz Ekwador, Boliwia. Dobrze, nie daję mu, nie chcę mu dawać czasu. Chociaż cykam się trochę. Albo Ekwador, albo Boliwia.
Dobrze. Bo jak mi jeszcze dawało same stolice, to byłem w stanie odróżnić Quito od La Paz czy Limy. No i chyba dam tą Boliwię. No. On nie wiem gdzie da, ale tutaj to już nie chodzi o kraje na tym poziomie. Tylko tu już trzeba zgadywać rejony. Po prostu. Bo wcześniej to było łatwe. Aj, no właśnie, właśnie, o tym mowa. No to mam jeszcze szansę, małe, ale mam. On teraz może mieć przewagę, bo to może być gdzieś w okolicy Niemiec. Ale nie, to nie jest w okolicy Niemiec. To jest Cyrylica. Czyli chyba Bułgaria. Nie, no nie wiem. Teraz mi ciężko. Ciężko, ciężko jest. Ale dam Bułgarię. Mam nadzieję, że to będzie Bułgaria. W Ukrainie raczej tutaj są tylko góry. Białoruś nie ma zdjęć. Rosja. Mi. Ale to co jest takiego? Dominikana. No nie no. Już myślałem, że polegnę na takim czymś. Teraz mogę. Tylko teraz już naprawdę teraz jest trudno. Captain Road. Captain Road. Nie będę tu po prostu zgadywał. Kamera jest gen pierwszy chyba. Teraz. Drugi. Bo coś tam kiedyś te geny to słyszałem. Oglądając YouTube'a. O! Jest speed limit. Maksimum. Kanada. W takim razie to jest. Dobra.
Bo tam gdyby to był Quebec, to tam by coś jeszcze po francusku pisało. Ale teraz to naprawdę. Myślę, że teraz już polegnę. Nie, nie polegnę. Dobrze. Ale naprawdę dużo mi dało ten znak. O, co to jest? Południowa półkula. Tylko teraz, czy to jest na przykład takie RPA? Hawk Street. Czyli teraz to jest tak teraz dużo tego. Może to być Australia. RPA też. Myślę jednak, że to jest ta Australia. Tak teraz zaryzykuję, robiąc to. Czekaj, tam była taka czerwona gleba. Jest. No to to nie jest Australia. Nie. Ojej, oj. Teraz mam... Tak. Dobra. Bo to nie wygląda jak RPA. Jak Australia też to nie wygląda. Ale nie mam wyjścia. Dobrze. Pięknie. Teraz jest runda o wszystko. Wartburg. No, proszę. On już ma wygraną. No. Kto by się spodziewał? Za Niemca dali Niemcy. No dobrze. To ja kończę na dzisiaj. Jutro pewnie wleci film na kanał. I do zobaczenia.